Хей-хей! Hey, hey! Всім привіт! Сьогодні вже наш сьомий урок з курсу. І сьогодні ми працюємо над темою просьби і питання. Тобто ми дізнаємося, як правильно складати питання, як правильно про щось просити. Сьогодні буде дуже багато корисних фраз. І як завжди, ми починаємо нашу, наш урок, нашу лекцію з кількох корисних фраз. Це буде фраза до Відзення. На попередніх уроках ми вже вчили фрази, як з кимось вітатися, а тепер скажемо до відзення, тобто до побачення. Але що цікаво, в польській є теж до услышення. Тут різниця зрозуміла: відзення", тобто до відзення» – тобто побачимось. До услышення, тобто почуємось. Це означає, що якщо ви говорите по телефону з кимось. Ви йому скажете до услушення. Тобто теж до побачення по суті, але по телефону. Особливо, якщо ви знаєте, що ви не будете зустрічатися з цією людиною, а ви тільки, наприклад, передзвонюєте через ще три дні, і, і ви знаєте, що ви будете тільки дзвонити до себе, тоді ви скажете до услушення. А якщо вживу або ви побачитеся потім з цією людиною, тоді скажете до відзення. Albo do zobaczenia, do zustęczi, tak? Do pobaczenia. Super. Jak się już my z kimś prze dobre znajomi, my z kimś znany, to my skażemy na razie. Na razie. Na razie, to to buwaj. Na razie. Super. A teraz przechodzimy do naszej głównej części. I my zaczynamy z dnia słowa prosić. Prosić. Prosić, to to prosiość. PROSYTY prosić. I tu uwaga, w Polski my wykorzystujemy taką konstrukcję, prosić kogoś o coś. Tup to my będziemy ukazać proszę o. Proszę, proszę, proszę coś zrobić, proszę o. Na przykład, my skażmy proszę o odpowiedź. Się będę znaczy ty proszę o odpowiedź. Zwyczajnie możemy skazać proszę odpowiedzieć, też jak się my chodzimy, słowo, albo proszę o odpowiedź. Proszę o Dalej, następny przykład. Możemy skazać prosimy o zamykanie drzwi. Prosimy o zamykanie drzwi. Prosimy o zacięcie drzwi. Prosimy o zamykanie drzwi. Albo prosimy zamykać drzwi. To tu w nas kilka opcji. W polskiej trochę częściej my proszę o coś i dalej w nas będzie ty imenek, ale z dwie słowami też można. Albo skażmy proszę o pomoc, proszę o pomoc. To, to proszę pomochty mnie, tak, proszę o pomoc. Super. Naszże je słowo proszę, prosić, jak udie słowo. I w nas dużo często zjawia się taka forma poproszę. I poproszę oznacza je poproszę, bądź Kiedy my prosimy, coś nam podały, przedaty, my poproszę. Poproszę co? So. Skażemy poproszę kawę z mlekiem i pączka. My przychodzimy do kawiarni i każemy: poproszę kawę z mlekiem i pączka To kto poproszył, albo bym wskazala, tak, menibujdłaska, tam kawę z mleką i pączek Ale po polsku to będzie: poproszę, poproszę kawę z mlekiem i pączka Albo poproszę kilogram mięsa. Poproszę kilogram, tak, kilo mięsa. E, poproszę kilogram mięsa. Menibujdłaska, tak, kilogram mięsa. Albo poproszę 20 deka sera. Top to znaczy poproszę 200 gramów syru. Poproszę 20 deka sera. Co to nas za takim deka? Jest słowo dekagram. Dekagram 10 Top to 10 gramów. To 10 gramów czegoś. І коли ми кажемо 20 дека, це означає 200 грамів, тобто 20 разів по 10 грамів. Так? Логіка така. І дуже часто вживається в польській саме в цій мірці. І правильна форма взагалі-то дека була колись, тому що декаграм. Але зараз всі кажуть деко, саме через О. Тобто варто знати, що в нас така перша правильна форма була дека, але всі кажуть деко і дуже рідко так в реальному житті ви почуєте цю правильну форму, але варто знати. Ну що, йдемо далі. Нам ще знадобиться слово рахунок. Рахунок. Тобто рахунок. Так само ми скажемо: прошу рахунок. Прошу рахунок. To proszę o rachunek. Głodnie gdzieś w czekajmo i nie znamy jak. poprosić możemy mu skazać. Mogę prosić o rachunek, mogę prosić o rachunek. To można poprosić o rachunek. Tak? Mogę prosić o rachunek, może poprosity rachunek. I jej różnica. Mamy rachunek i je, rachunek, je paragon. Paragon to ciek kwitancja, tak, tu twierdzimy, może być buty, znaczenia paragon, cywil, tak, ciek kwitancja, proszę o paragon, proszę o paragon, to, to proszę o kwitancję. I kiedy my w gdzieś magazynie, to my często poczujemy paragon dla pana, to, to ciek czek dla was, paragon dla pana, i my możemy skończyć tak, nie, dziękuję, i tak dalej. Super śoż nam się znać, jak się już choworymo pro temu zakupiws, nam znać, bardzo ważne słowo, reklamówka, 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 to pakiet, taki zwyczajny plastikowy pakiet, jaki my bierzemy w supermarketach, To w nas reklamówka i znowu, tak samo z tym prosić, my skarżymo na przykład poproszę reklamówkę. Poproszę reklamówkę. No to poprosił pakiet. Zaraz w bogatych miejscach, że trzeba samemu, prosto prostu i braty, ale wy, często na przykład w magazynach z odzieżą, Was pytają, dawać reklamówkę czy nie, czy tam zapakować. No to można powiedzieć, można skazać, poproszę reklamówkę. Super. Ну що, і тепер ми переходимо далі і спробуємо, як же ми можемо висловити, що ми хочемо зробити. Ми вже знаємо дієслово словах, тобто «хотіти щось, хтіть. І зараз будемо пробувати створювати речення з цим словом, що ж ми хочемо. Можемо сказати купіть. Тобто, я хочу щось купити. Chcę kupić. Na przykład chcę kupić telefon. Chcę kupić telefon. Ja chcę kupyty telefon. Chcę kupić telefon. Albo chcę kupić koszulkę. Chcę kupić koszulkę. Ja chcę kupyty футболkę. Chcę kupić koszulkę. Kogo co? Tak? Albo chcę zamówić Zamówić, to kto zamów. Chcę zamówić. Chcę zamówić taksówkę. Chcę zamówić taksówkę. Ja choć zakazaty taksi, zamówić ty taksi, tak? Ja chcę zamówić ty taksi. Chcę zamówić taksówkę. Po polsku to brzmi trochę inaczej: tak taksówka. Czasami mówi się taksi, ale częściej wszyscy mówią taksówka, taksówka. Super. A bo my skażemy chcę zamówić pizzę na wynos. Chcę zamówić pizzę na wynos. Ja chcę zamówić tak pizzę z sobą. Na wynos, to, to co znaczy, że jej wynosi z sobą, tak na wynos. To to z sobą. Albo my zkażmy, chce odebrać. No to ja u zabrać się. Chcę odebrać. Chcę odebrać przesyłkę. My przychodzimy na pocztu i można skazać, chce odebrać przesyłkę. Ja u zebrać posyłkę. Chcę odebrać przesyłkę. Albo chce odebrać list. Chcę odebrać list. Ja chocię otrzymać lista. Chcę. Одебрать ліст. Супер! Переходимо далі. Ми вже знаємо про щось попросити або сказати, для чого ми прийшли. Ми можемо це висловити за допомогою форми Це зробіть. І ще ми хочемо сьогодні навчитися задавати різні питання. І почнемо ми зі слова Ч. Зверніть увагу, що воно таке досить тверде. Чи, чи, ч ч ч чи, чи, ч І чи в нас часто використовується на початку речення, щоб розпочати, щоб було зрозуміло, що це питання. Наприклад, скажемо, чи можемо ще споткати, чи можемо ще споткать, і це буде означати, чи ми можемо зустрітися. В принципі, в українській ми б могли сказати запитатися навіть просто без чи. Możemy zostrcie się. W Polski, skorież zawsze będzie, czy, czy możemy się spotkać. Oczywiście, tak zwyczajne, że można skazać. możemy się spotkać, ale w większości wypadków w Polski, to czy, czy wszędzie będzie zjawia się, czy możemy się spotkać, albo czy ma pan drobne, czy ma pan drobne, to, to was je rosi. grosi, albo czy ma Pani drobne, czy was u tak, zinki? Teraz pytajmy je drzgnie monety, tak? Po drzgnie Czy ma pan, czy ma pani drobne? Super. To to co w nas. Czy jakie my dodajemy w początku krecinia, się sformułować nasze pytanie. Idziemy dalej. Dalej w nas je pytanie słowo ile. Ile? Jakie oznacza je? Z kilki? Ile? I my zapytajmy się Ile to kosztuje? Ile to kosztuje? To to, z c koszty Ile to kosztuje? Albo Ile razy byłeś w Polsce? Ile razy byłeś w Polsce? Z kilki razy w ty był w, w Polsce? Ile razy? No i to zwyczajnie my, że w tej formie byłyś, rozumiem? się, my pytajmy w tebe, ty był, tak? I się człowiek ci lid, no musiłem mówić, że wy wcieli naszego minulego czasu. Super. W nas żyje pytalne słowo ile. I teraz my przechodzimy do następnego słowa. To jest słowo gdzie? Gdzie? To d. I tut wano takie drinki gdzie, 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 gdzie. Na przykład zapytajmy się. Przepraszam, gdzie jest kantor? Przepraszam, gdzie jest kantor. To preproszy, de je Przepraszam, gdzie jest kantor? Albo przepraszam, gdzie jest wejście? Przepraszam, gdzie jest wejście. To preproszy de w hit. Tak? Przepraszam, gdzie jest wejście. Gdzie coś jest. E, Tutuż ważne takie pytania w polskim: gdzie i dokąd. To musi dokąd oznacza je kudy, a gdzie oznacza gdzie. I dużo często te słowa wykorzystywuje się, te się gdzie zamieni obydwie formy. Jak my zapytajmy się gdzie jesteś i tak samo my zapytajmy się dużo często w rozmownej, takiej mowie. Где йдеш, тобто куди ти йдеш. Ми пізніше поговоримо про ці два слова, але знайте, що в нас ще є окремо слово доконт, але в розмові, звичайні, ми будемо часто казати саме где ідеш. Супер! І ми переходимо до нашого наступного слова, тобто слова як. Так, тут все просто як. Прекращам, як купити білет. Przepraszam, jak kupić bilet? Przepraszam, jak kupić wytok. Przepraszam, jak kupić bilet. Albo przepraszam, jak mam to zrobić? Kiedy my nie znamy, Jakże do tym wziąć, z czego jak to robić, My skazemy. Przepraszam, jak mam to zrobić? to przepraszam, jak ja mają to zrobić? Super. Idziemy dalej, dalej. W nas jest duże ważne pytanie. Która godzina? To kotra która godzina. Która godzina? My zapytajmy O której zaczyna się spotkanie? O której zaczyna się spotkanie? To to, o której zaczyna się spotkanie? O której zaczyna się spotkanie? Albo zapytamy O której muszę być? O której muszę być? To o której ja mają buty. O której? Która godzina? To która godzina? O której? To wrze o której? to tak samo jak ukraiński, dużo logiczno, logiczna. I zaraz my przechodzimy do ostatniego słowa, kluczowego, jakie my сегодня będziemy rozbierać. To w nas słowo dlaczego? Dlaczego? Topto czemu dlaczego I tu uwaga, jak się my piszemy to razem, to to jest nas czemu dlaczego. Dlaczego nie mogę kupić biletu? Dlaczego nie mogę kupić biletu? Czemu ja nie mogę kupić kwiatek? Dlaczego nie mogę kupić biletu? A my skażemy. Dlaczego biletomat nie przyjmuje pieniędzy? Dlaczego biletomat nie przyjmuje pieniędzy? To czemu automat dla biletów nie przyjmuje groszej. Dlaczego biletomat nie przyjmuje pieniędzy? To że w nas dlaczego napisano razon, C w nas czemu. Jak się w nas napisano dla czego, to nic takich wykladacie jak dla Tak. To też analogia z ukraińskiego jest dużo prosta. Super. І наша остання тема на сьогодні в нас є два слова: ЖЕ і ЦО. Вони, обидва ці слова, перекладаються як що. Як же зрозуміти, коли в нас ЖЕ, а коли в нас Цо? Давайте подивимося на приклади. Зі словом цо ми скажемо. Цо муша купить? Що я маю купити? Co muszę kupić? Albo skażmy, Proszę powiedzieć, co muszę zrobić. Proszę powiedzieć, co muszę zrobić. To to, wskaźnik, proszę. ja mają zrobić? Tak, wskaźnik mnie. Siu ja mają zrobić? Z słową że w nas buduje taki przykład. Ona powiedziała, że muszę iść. Ona powiedziała, że muszę iść. Ona skazała, że ja, mam i ty. Ona powiedziała, że muszę iść. Albo, skarżmy, wiem, że trzeba pracować. Wiem, że trzeba pracować. Ja znaję, się, że trzeba pracować. Wiem, że trzeba pracować. Super, tak? że mogły pomijcie ty pewną różnicę. W nas tu co? To w nas pytalne słowo. З допомогою якого ми задаємо питання, вже це в нас слово, яке нас поєднує дві частини речення. Наприклад, зараз ми подивимося на речення, які будуть дуже схожі між собою, але з двома різними словами. Скажемо, вєм, що РОБІТЬ. Вєм, що робіть. Тобто, я знаю, що робити. Я знаю, що робити спокійно. І тут. My nie możemy te słowa, co, to mu się, no, bo to w nie zrozumieło, proszę mowa. Wiem robić. Nie. Wiem, co robić. Zrozumiałe. Albo możemy skazani: Wiem, że trzeba to zrobić. Wiem, że trzeba to zrobić. Ja znam, siotreba ce zrobyte. Wiem, że trzeba to zrobić. Ja znam, się trzeba ce zrobić. I tu, jak się my wykinymo tutaj, to, że w nas rzecznia dalej będzie mały sens. Wiem, trzeba to zrobić. Tak, ee, jak my w ogóle możemy zrozumieć, czy w nas to że, czy w nas to co. Jak się my wytkinymo że z rzecznia, to ono dalej będzie mały sens. Tak, w nas tutaj może zdejaty dwie kropki. Wiem, dwie kropki, że trzeba to zrobić. Zamiast co? My nie możemy postawić te dwie kropki, tak? bo to nie będzie miało żadnego sensu. Tak samo. Pamiętasz, co było wczoraj? Pamiętasz, co było wczoraj? Pamiętasz, co było wczoraj? To znaczy, coś tam było wczoraj? Ja wtedy pytam, czy ty pamiętasz, co tam było, jak pytalne słowo? Albo, skądzę, pamiętasz, że wczoraj to zrobiłeś? Pamiętasz, że wczoraj to zrobiłeś? To ty pamiętasz, że ty wczoraj to zrobiłeś. I tu, że, to jest słowo, które pojednuje te dwie części rzeczenia. My możemy go odkiernąć i te dwie kropki. Pamiętasz, wczoraj to zrobiłeś? Pamiętasz, wczoraj ty Top, to zrobiłeś? To znaczy, różnica między co i że taka, że co to jest nasпитаłe słowo, za pomocą którego my stawiamy pytanie. Co robiłeś? Co jadłeś? co masz na sobie, tak, co lubisz i tak dalej, że cześć na sobie pojednuje dwie częściyny U Nas na jest koma, po której my karamo, SIO. Ja znamy, że šio, trzeba coś tam zrobić. Wiem, że. Super. Ja spodziewam się, że to zrozumiło. І тепер чекаємо вас в домашній роботі, на домашніх завданнях. Пам'ятайте, що 50% успіху від курсу це саме ваша робота, тому що треба повторювати, повторювати і ще раз повторювати нові знання, тому що мова це саме практика. Так що чекаємо на ваші цікаві домашні завдання. Роботи буде багато відкритих питань. І до зустрічі в наступному уроці. Па-па!